Алілуя, алілуя, алілуя. Я є те світло для світу, Господь говорить. Хто піде за мною, то світло життя буде мати.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza. Того часу Ісус сказав своїм учням: не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свиньми, щоби не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви. Бо з цього в цьому закон і пророки. Входьте вузькою брамою, бо широка та брама і широка та дорога, що ведуть до загибелі. І багато є тих, які ними входять. І як же вузька та брама і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne siostry zakonne, drodzy nasi ministranci, kochani parafianie, umiłowani Boże dzieci.
Ja jestem światłością świata, mówi Pan Jezus. Kto idzie za mną, ten światło życia otrzyma. W ósmym rozdziale świętego Jana dzisiaj czytamy jako wstęp do Ewangelii Mateuszowej. I czym jest to światło dzisiaj? Urywek Pisma Świętego z siódmego rozdziału Mateusza Świętego nam opowiada. Każdy z nas rozumie, jakie wielkie zadanie i jaką wielką rolę to światło odgrywa w naszym życiu, zwłaszcza teraz, kiedy my odczuwamy brak tego światła takiego zwyczajnego i ludzie bardzo często to przeżywają trudno, buntują się, robią nawet jakieś protesty, bo potrzebują tego zwyczajnego światła czy elektryczności. I też mają rację, bo do życia jest to potrzebne. Ale jak mało ludzi buntuje się wtedy, kiedy traci to światło prawdziwe, czyli Pana Boga. Jak mało ludzi szuka tego światła, które oświeca drogę do nieba. Jak często ludzie spokojnie reagują, kiedy przypadnie to światło Boże w ich życiu. Zamiast tego, żeby, jak powie Pismo Święte, szukać Królestwa Bożego. Najpierw Królestwo Boże, a potem wszystko będzie wam dodane. I dzisiaj w Ewangelii Świętej Mateusz nam mówi słowa Pana Jezusa. Róbcie tak w swoim życiu dla ludzi, jakbyście chcieli, żeby ludzie wam czynili, bo w tym jest prawo i prorocy. I Pan Jezus nas zachęca, abyśmy stawiali siebie na miejscu drugiego człowieka, żebyśmy, zanim powiemy jakieś słowo do naszego bliźniego, sami pomyśleli, co byśmy chcieli usłyszeć w tym momencie od drugiego człowieka. Jakie słowa byłyby dla nas pocieszające, jakie słowa wzmocniliby nasze życie, nasze rozumienie, naszą wiedzę, postępowanie. Jak ważne jest, abyśmy potrafili nie to, żeby odgrywać czyjąś rolę, ale stanąć na miejscu tego człowieka i pomyśleć, w jaki sposób ja bym chciał, aby do mnie dzisiaj ktoś się odnosił, aby ktoś do mnie porozmawiał, aby mi pomógł, aby pobył przy mnie.
I takie jakby wyobrażenie, stawianie siebie na miejsce drugiego człowieka pomaga nam być dobrymi, pomaga nam wypełnić prawo i proroków, tak jak Pan Jezus poucza. Postępujcie tak, jakbyście chcieli, aby ludzie postępowali z wami. I potem Pan Jezus tłumaczy, że jest bardzo wąska ścieżka do nieba, ale ona jest bardzo pewna, bo często na szerokiej drodze człowiek się gubi. To tak nieraz mówimy, jak jest dobrze, że jest szeroka droga, jest gdzie pójść, gdzie pojechać, gdzie się rozwrócić na tej drodze. Ale prawda jest taka, że na szerokiej drodze człowiek bardzo często się gubi i nie wie, w którym kierunku ma iść. I tak powiem taki bardzo prosty, zwyczajny przykład. Nie jeden raz już tak przeżyłem, kiedy jechałem gdzieś tam na rekolekcję w daleką drogę i trzeba było po drodze gdzieś się zatrzymać, troszkę odpocząć. I kiedy się obudziłem, to sobie myślałem, czy ja jechałem w jedną stronę, czy w drugą. Wychodziłem na drogę, patrzyłem na przykład na zaprawce, na stacji paliwowej, w którą stronę ja jechałem. Musiałem poczekać, rozglądnąć się, bo szeroka droga, dwa, trzy, cztery pasy w jedną stronę i człowiek nie wie, czy on zjechał z tej drogi w prawo, czy w lewo, gdzie się zatrzymał. Dopiero potem trzeba było sobie jakoś uświadomić, dojść do siebie i zobaczyć, w którą stronę człowiek się naprawiał. Na szerokiej drodze bardzo często można się zagubić, ale wąska droga zawsze prowadzi w jednym kierunku. A to, że ona jest wąska, bardzo często ludzie nie potrafią ją odnaleźć. Tak jak wąska ścieżka w lesie, można ją bardzo szybko przejść, nie zauważyć, ale nie zawsze ta droga szeroka prowadzi do Boga. Pan Jezus mówi, że ona prowadzi na manowce, bo jest wygodna, bo człowiek się czuje zabezpieczony, bo wszystko w życiu ma, ale jak ważne jest to, aby zawsze odczuwać potrzeby Pana Boga. Nie myśleć, że ja bez Boga dam sobie radę w życiu. Trzeba żyć tak, żeby Pan Bóg był zawsze Tobie potrzebny. Tak pamiętam zawsze, kiedy rozmawiali gdzieś tam sąsiedzi, którzy do nas przychodzili, kiedy odwiedzali babcię czy nas w domu, to w tych rozmowach pamiętam jednego razu ktoś tam opowiadał, że coś trzeba zrobić w domu, w gospodarstwie, coś trzeba tam chaty zremontować. I babcia mówi, zawsze jest ważne, aby człowiek odczuwał potrzeby Pana Boga.
Wszystko robić w życiu można, ale nie można zrobić tak, żeby ty już wszystko miał, żeby Pan Bóg nie był ci potrzebny. To jest najgorsza sytuacja, kiedy człowiek jest zabezpieczony i nie odczuwa potrzeby Pana Boga. Taka droga prowadzi do zaginięcia, taka droga prowadzi do śmierci. Bo tam, gdzie nie ma Pana Boga, tam jest śmierć, tam jest tragedia umierania. I dlatego dzisiaj Pan Jezus mówi, że są to perły, które trzymamy w naszych rękach. Łaska zbawienia. Nie można tej świętości rzucić przed świnie, bo oni podepczą ich, a potem podepczą nas. Trzeba, aby tą łaskę zbawienia uchronić w swoim sercu, aby ta łaska zbawienia była najdroższa, która może być w naszym życiu. Abyśmy cenili Boże błogosławieństwo i łaskę uświęcającą. Wtedy tą wąską drogą, może czasem niewygodną, która bardzo często prowadzi wzwyż, pod górę, możliwe nawet i przez Kalwarię, ale dojdziemy do zbawienia, dojdziemy do Pana Boga, bo to jest obietnica Boża, bo to nie jest jakaś taka wspinaczka alpinistów, którzy robią to dla sportu albo dla swojego imidżu, ale jest to droga do nieba, bardzo często taka kręta, niewygodna, kamienista, pod górę, bo w górze jest niebo. Dlatego ta droga musi też nas tam doprowadzić. Ale jest to droga szczęśliwa, bo to nie obiecał nam jakiś człowiek, ale sam Bóg powiedział, że na końcu tej drogi na nas czeka, że tam czeka na nas wielkie dary w Królestwie Niebieskim. I o to Pana Boga prosimy, abyśmy tą drogą zbawienia wiernie mogli dojść do nieba i w niebie otrzymawszy największe skarby, mogli wiecznie chwalić Pana Boga. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.